Cześć! Dawno się nie widzieliśmy, dlatego chciałbym wam opowiedzieć trochę o tym, co się działo w międzyczasie, kiedy mnie nie było. Kiedy nie robiłem filmów, kiedy... Mam nadzieję, że mnie słychać, bo pierwszy raz nagrywam w ten sposób, ale chciałbym opowiedzieć wam o tym, co się działo, kiedy mnie nie było na YouTubie. Ten film jest skierowany głównie do osób, które oglądały kiedyś moje filmy i w jakiś sposób czekały na powrót mój do mojej działalności YouTube'owo-internetowej. Mam takie wrażenie, że jestem trochę winien wam, tym z was, których to obchodzi, małe wytłumaczenie. Także zaczynajmy. Zasadniczo osób, które czekały na mój faktyczny powrót na YouTube'a, pewnie jest tak z 8 albo i 9, więc jeżeli jesteś jedną z nich, no to daj znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło. No i zaczynajmy. Zasadniczo kręciłem sobie filmy podróżnicze po Islandii, jak tam mieszkałem, więc miałem świetny materiał, miejsce, które było bardzo fotogeniczne, ciekawe, egzotyczne też dla Polaków. Dlatego kręciłem te filmy aktywnie tam i prowadziłem ten kanał głównie tam. I w momencie, kiedy wyprowadziłem się z Islandii, przeprowadziłem się z powrotem do Polski po to, żeby pójść na studia, to troszeczkę straciłem zapał do tego. Oczywiście były jakieś tam podrygi, gdzie pojechałem do Czech, co było zresztą współpracą z jedną firmą, czy moja wycieczka na Litwę i starałem się jakoś to prowadzić. Potem jak pojechałem do Francji, też przez jakiś czas próbowałem, postanowiłem sobie, że będę co czwartek robił film.
Każdy czwartek o 18 będę publikował nowy film.
I że będę to wrzucał faktycznie co czwartek. Okazało się, że no nie miałem do tego zapału, nie miałem do tego serca i jakoś nie mogłem się do tego zmusić, może tak powiem. Nie wiem, czy jest sens się zmuszać w ogóle do robienia czegokolwiek takiego, bo to chyba widać i to zawsze wyjdzie jako nieszczere. Następnie nakręciłem film, w którym opowiadałem, taki komediowy film, w którym opowiadałem, jak nie prowadzić kanału na YouTube. No i co? I w sumie zastosowałem się do tych rad. Jednej z nich przynajmniej.
Ciągle zmieniaj koncepcję kanału.
O tej właśnie. No i zdecydowałem, że wrócę sobie na YouTube'a i będę robił coś, co mogę robić po prostu będąc sobie w Polsce, bo mam taką potrzebę kręcenia filmów, tworzenia jakichś treści do internetu i chciałbym to robić. Nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy to siądzie, czy ludzie będą chcieli to oglądać, czy wy będziecie chcieli to oglądać i czy mi będzie chciało się to robić, bo to też jest istotne, ale myślę sobie, że spróbuję. Jeszcze raz. Od nowa w jakiś sposób. Dlatego też jakby, żeby zaznaczyć to, że zaczynam od nowa, ale na starym kanale, to zmieniam sobie nazwę na Kapitan Kurek. Kapitan Kurk była bardzo trudną nazwą dla osób, które mówiły po polsku i Powiedzenie komuś, jak się pisze Captain QURC, jest tak tricky, bo w języku polskim nie ma litery Q i to było takie problematyczne, jak ktoś mnie pytał o to, co robię, bez sensu trochę. Dlatego uproszczę sprawę i nazwę ten kanał po prostu Kapitan Kurek. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym zmienić. Oczywiście cała taka oprawa graficzna, to jak to będzie wyglądało, bo powiem wam szczerze, że wiele rzeczy się nauczyłem w międzyczasie. Trochę dokupiłem sprzętu, trochę się nauczyłem, bo cały czas gdzieś tam robiłem jakieś rzeczy filmowe w stylu teledyski, reklamówki. Pracuję teraz jako operator. Mam wrażenie, że to trochę będzie inne podejście do tego, co robię. Jeżeli chodzi też o ten techniczny aspekt, moja wiedza na temat montażu, korekcji kolorów i tak dalej wzrosła znacznie, bo też pracowałem jako montażysta w domu produkcyjnym małym, więc no po prostu to się trochę zmieni. W związku z tym też chciałbym zmienić szatę graficzną kanału oraz intro. I tu się pojawia problem, ponieważ nie umiem robić animacji w ogóle. Ale mam pomysł, jak chciałbym, żeby ona wyglądała i po prostu będę się uczył, więc co jakiś czas będziecie mogli obejrzeć aktualizację intro, tak jak będę uczył się rysować, animować i tak dalej. Na razie muszę je po prostu wam narysować. Musicie sobie zobaczyć, jak ono wygląda. I wygląda mniej więcej to, jak ono ma wyglądać na dobrą sprawę sama animacja, bo teraz będę sobie po prostu rysował to, jak chciałbym, żeby to wyglądało, a potem postaram się to przełożyć na cyfrową wersję. Brakuje mi tylko jednej rzeczy, bo nie mam pomysłu, jak mogę zamontować kamerę tak pionowo z góry. Dlatego będę musiał ją sobie pożyczyć, bo ja mam iPhone'a, który już jest dosyć leciwy, więc potrzebuję lepszej kamery. Tak, żeby była z góry na dół i łatwiej będzie telefon, bo jest lżejszy, można go taśmą przykleić może tu. Okej, mam pomysł. Ariana, pożyczysz mi telefon? Dzięki. Nie mam pojęcia, czy to zadziała, ale spróbujmy. Wchodzi stąd kura. Następnie zaczyna dziobać, po czym siłuje się trochę, ale wyciąga z ziemi rolkę taśmy filmowej. Kura się przewraca, a taśma filmowa wzlatuje w górę. Kura, powiedzmy, się tu turla, a taśma filmowa rozwija się i tutaj Zaczyna się wideo, kura już spada gdzieś tam. Siema, w dniu publikacji tego filmu obejrzałem sobie, jak to wygląda i mega mi się to nie podoba, dlatego stwierdziłem, że coś innego zrobimy z tą animacją. Narysowałem odręcznie coś takiego i znalazłem stronkę, która automatycznie animuje rzeczy. No i ona się nazywa tak, Meta Demo Lab i to jest zrobione przez Facebooka i powstało to. Także chyba wykorzystam to na razie i to na razie będzie moje intro. To chyba byłoby wszystko. Muszę sobie sprawdzić w telefonie, bo sobie wynotowałem rzeczy. To jest też nowa rzecz, której się nauczyłem, że będę sobie pisał jakieś takie mniej więcej scenariusze, jak to będzie. Aha, jest jeszcze jedna rzecz. Stresuję się trochę tym, bo jakby wcześniej mój kanał był kanałem podróżniczym, więc teraz zmieni się na trochę kulinarny, ponieważ to, co chcę zacząć teraz, to będą vlogi, w których będę testował lunche w Warszawie. Głównie na razie w Warszawie, bo tu mieszkam. I ten cykl będzie się nazywał Tanie Lunchowanie. Będę tam chodził zwykle z moją dziewczyną Arianą, którą poznacie już w pierwszym odcinku Taniego Lunchowania. I mam nadzieję, że wam się to po prostu spodoba. Jak nie, no to trudno. I trochę się tego bałem, ale z drugiej strony zdałem sobie sprawę z tego, że to jest mój kanał i on należy do mnie i mam prawo zrobić z nim co chcę. I nie mogę być zakładnikiem jakiejś formuły, którą wymyśliłem sobie x lat temu, tam 5 czy 6, jak poszedłem sobie, jak mieszkałem na Islandii i zdecydowałem, że chcę kręcić kanał na YouTubie, więc tyle. Dla osób, które mieszkają w Warszawie, będzie to content, który pozwoli wam wybrać sobie fajny lunchik, a dla osób, które nie mieszkają w Warszawie, to będzie content, który możecie sobie <laughs> oglądać jako rozrywkę, bo mam nadzieję, że będzie ładny i no nie wiem, możecie sobie to oglądać. To chyba by było wszystko na dziś. Udaję, że jestem młodzieżowy i założę tam TikToka i wszystkie te śmieszne social media, BeReala i tak dalej, więc już w opisie możecie sobie zobaczyć moje konto na wszystkich młodzieżowych portalach społecznościowych, takich jak Instagram, TikTok. Ja nie jestem aż tak młodzieżowy, no nie jestem po prostu, ale wy może jesteście, więc będziecie mogli sobie tam też mnie śledzić. No co, to wszystko z mojej strony na pewno. Nie ma co przeciągać dłużej. Także lecę montować kolejne vlogi Tanie Lunchowanie, gdzie sobie będę testował knajpki. I co? Do zobaczenia. Ale dziwnie tak mówić do kamery. Trochę. Dobra, mam wszystko. Trzymajcie się, narka.